Idę?
Czekaj. Halo.
No, idziesz ze mną?
Czekaj.
Dzień dobry. Panowie, jest tu jakiś problem. Tutaj jest takie spotkanie otwarte, ja jestem z prasy.
Tak.
Nie wiem, dlaczego nie możemy wejść. Ja mam prawo.
Dobry wieczór.
Pani zamknęła drzwi, poszła zapytać, bo niby nie ma wolnych miejsc, nie? I się nie pojawia.
Ale to prawdopodobnie była ograniczona ilość miejsc.
Ja rozumiem, ale dla prasy jednak zawsze to jedną czy dwie osoby na stojąco, jak nie mam siedzących nawet to.
Z organizatorem.
No tak, no ale to tak trochę... Myślałem, że panowie w tej sprawie przyjechali.
Nie, właśnie tu mamy takie działania, że kilku młodych chłopców i przyjechaliśmy, no, tak popatrzymy, popilnować wszystko w porządku, starszych osób, a są kradzieże.
Aha. Popilnować, czy wszystko jest w porządku. Rozumiem. Jasne.
To
Jeszcze raz? My z Białegostoku.
Ja też z Białegostoku.
Cześć.
Nie, ja z Moskwy. Nie, ja z Niemiec.
Pana to wszyscy znają.
Pana to kojarzę Niemiec to.
Słucham?
Z telewizji.
Tak.
Nie, ja nie z telewizji.
A tak przy okazji ten dom spalony to niedaleko tutaj jest chyba, nie? Na Norwiańskiej.
Tak, niedaleko.
Dosłownie. No.
A jak się spytam się, proszę pana, z czego to się spali?
No. Z czego?
Z czego się zapalił?
No to śledztwo trwa chyba.
Zapalił.
Śledztwo trwa.
Prawdopodobnie podpalenie jakieś, tam gdzie będzie wyjaśnić.
Ale kto podpalił? Mąż?
Prawdopodobnie tak, ale to jest prokurator ten.
To się dopiero na koniec okaże.
Tak, tragedia.
No. No. Tak.
I dawno panowie przyjechaliście?
5 minut temu.
Tak? No już wcześniej jeździliśmy tu.
Też ludzie byli już wcześniej, tak?
A, ludzie tu byli przed 18.
A, czyli to duże zainteresowanie jednak, tak?
No.
Jasne, jasne.
A to jaki pan będzie?
Byli to godziny jakieś.
Halo?
Ludzie, aha, rozumiemy.
A to jaki pan będzie?
To Marek, ale...
Marek Piekarczyk z zespołu TSA, który opowiada, jak się wyleczył z alkoholizmu.
A ja nie znam jego. A Marek Piekarczyk.
Panie starszy też.
A on, czekaj, czekaj, Piekarczyk, a on nie mieszka na Boboli?
Nie, to w Warszawie.
Nie. Tak.
On z Warszawy?
Tak. To jak muzyk taki jest znany dość.
Chodź.
No.
Chodź. Berecik trzeba nasunąć, bo zimno.
Zimno?
A panom ciepło?
No ciepło, no, biuro pani.
A bo w samochodzie siedzicie.
W samochodzie.
A to pani też nie.
Panie kochany, daj pan mundurek.
<laughs> <laughs> A ty wiesz, że chodzenie w policyjnym mundurze to chyba przestępstwo jakieś jest, nie?
Tak.
Nie, nie, nie.
Podszywanie się pod policjanta?
Jeżeli nie masz...
Co, napisał?
Czekaj. Napis może być.
Nie.
Nie, może być. Tylko nie.
Nie może być napisu.
Może być. Tylko powiem, co nie może być.
<laughs>
Ja dotknę cię tylko.
Tego.
Pozwól pan.
Stopnia służbowego.
Dobra?
No.
Patrz pan. O, patrz Wojtek.
Pogonu? Tego stopnia. Ale nie możesz mieć napisu.
Widzisz, co jest? Ale czekaj, widzisz, co jest?
Krzysiek, nie możesz chodzić z napisem policja.
Nie, nie, nie. Ale widzisz, co jest?
No stopień, stopień.
No. Jeżeli to jest, a używasz tego stopnia, bo jest przepis karny, a nie możesz używać.
No. Ale z napisem policja też nie możesz chodzić.
Prywatny. Ty nie możesz używać i ja. Tylko mogą używać, przepraszam bardzo, że są, mają umowy podpisane z komendantami miejskim i wojewódzkim, że to przydziela stopień miejski i wojewódzki stopień przydziela. A ty nie masz prawa ani ja używać, prawda?
Ale napisu policja też, Krzysiek, nie mogę.
Nie. Policja może być. A jak grają w filmach, patrz, grają w filmach, policja pisze normalnie, wiesz, na mundurach mają, tylko nie mają tych stopień.
No to ja mam, patrz. Ale w filmach to co innego. To nieprawdziwe policjanci. To zobacz.
Bo jeżeli aktor.
Aktorzy, no.
Słucham?
Krzysiek, ja mam srebrny samochód z przodu i co sobie mogę napis policja na samochodzie przylepić?
Nie.
Nie, nie.
No nie mogę też, nie? No nie mogę.
Jeżeli,
Jak tam spokojnie u pana na dzielnicy tu Krzysztofie?
co?
A nie, u niego to cały czas przyjeżdżają widzowie do niego, go tam...
Cały czas.
A Major tam jest Major.
Major z nim mieszka, tak.
O!
No.
Z majorem mam kłopoty.
Przyjeżdżają, trąbią.
Pije trochę?
Bez co?
Pije trochę?
Major i pije, i wącha.
A, i pije i wącha, panie kochany.
Wącha też?
Rozpuszczalnik, tak.
O, wie.
To dla niego chciał wykład nagrać właśnie, jak się wyleczyć z uzależnienia, nie? Bo ten wykład nagrać.
A nie chciał przyjechać.
No nie chciał, no. No uzależniona osoba unika takich informacji.
Ja przepraszam panów, choć będziecie widzieć, tam mogę podejść i dalej się załatwić. Pozwólcie.
Dyskretnie.
No, tak niekoniecznie, no to ja pan tutaj
A to do środka go nie wpuścili, nie? Bo toaleta w środku.
No, ja by tam gdzieś podeszłem dalej, no.
O cholera. No.
Tutaj chyba jest jakiś lokal, gdzie można by wejść ewentualnie.
To następne drzwi?
Następny, za tym budynkiem, za sklepem tam handlowym.
A, to kawałek.
Ale mnie daleko iść, panowie. Tak.
To ja cię zawiozę, Krzysiek, no.
50 metrów.
No.
Uciekamy, nie będziemy przeszkadzali.
Dobrze.
Wszystkiego dobrego.
Czekaj, Krzysiek, bo panowie jechać muszą.
Do widzenia.
Do widzenia. No.
Kiedy on otworzy?
Może już nie otworzy w związku z tym faktem.
Co?
Może i nie otworzy. Zaraz ja bym się tu przeparkował na to miejsce lepsze, wiesz? Krzysiek, tak.
O, weź.
Krzyśku, to weź stań tutaj. Stań, zajmij miejsce. Stań o tak o tu, bo zaraz ten następny wjedzie.
No.
Ja zaraz.
Dawaj.
No już.
A, dobra, miejsce ładne.
To jest super miejsce.
Masz pierwsze miejsce. Zamykaj. I chodź. I którędy będziemy?
Bo ja przyjechał rowerem z czasu, a ty tam chodzę.
No. No.
Czekaj, chodź tu.
Tak.
Rafał, chodź.
Stań, Krzyśku, tutaj ja dzwonię, znajdę telefon do nich. Albo oni nas puszczają, albo jedziemy. No to nie ma co stać.
Powiedz, razem nas cztery osoby.
Tak.
Nie przeciwkowe.
Nie, bo to policjanci mówili, wiesz, że tu już od godziny ludzie stali i ich nie wpuszczali. Takie zainteresowanie było. No.